Grupa numer 16.
Gdy duszę twą okryje ciemna noc, gdy w sercu gości lęk, radości coraz mniej, gdy wszystko wokół nagle wali się, niejedna gorzka łza pokrywa twoją twarz.
Czy na pielgrzymce można jeść lody?
Nie.
Czasami, ale czasami pozwalają.
Ksiądz przewodnik raz zezwolił, niestety sklep nam zamknęli, więc to było celowe.
Święta Góra przed nami. Szczególne miejsce dla waszej pielgrzymki. Dlaczego?
Ojej, no po prostu wędrujemy tu od lat już, po prostu od początku jest ten dzień pokutny jako Święty Krzyż przeznaczony.
Czy dzieje się coś specjalnego? Ludzie jakoś w specjalny sposób się umartwiają?
Znaczy się nie, każdy po prostu to przeżywa jako ten dzień pokutny, tak jak mówimy, jesteśmy przygotowywani. Przed chwilą odmówiliśmy drogę krzyżową, także tak jak Pan Jezus. Wszystko po kolei.
Dzięki bardzo. Bracia porządkowi, czy na pielgrzymce można jeść lody?
Oczywiście, że nie. Znaczy chociaż tak, jest wyjątek.
Jaki?
W obecności przewodnika, u nas w grupie.
No i porządkowi oczywiście mogą jeść lody.
I porządkowi mogą jeść, oczywiście, bo oni mogą wszystko.
Dobra, Święta Góra przed nami. Jest to szczególne miejsce podczas waszej pielgrzymki. Dlaczego?
Ta góra ma swój taki klimat, to po pierwsze, po drugie jest to święte miejsce, są tam relikwie Krzyża Świętego, także dla każdego jest to jakieś przeżycie takie duchowe. No i
I trochę taki inny etap jest pod górę, dużo kamieni, nie ma asfaltu, ładnej drogi. No i każdy poza właśnie takimi trudami, że tylko marszu takiego zwykłego, no musi zmagać się jednak z tą wysokością, co jest fizycznie też dodatkowo trudne, więc...
Ja słyszałem, że a propos kamieni, że ludzie wnoszą te kamienie na górę.
Tak, każdy bierze swój kamyczek wielkości takiej, jakie da radę, jakie ma grzechy, aby właśnie poczuć trochę właśnie te grzechy, które ma na sobie i może tak symbolicznie je wyrzucić tam na górze przy Świętym Krzyżu, aby zrzucić z siebie.
Jakiej wielkości będzie brata kamień?
No, ja idę na początku pielgrzymki, byłem u spowiedzi, więc kamyczek będzie takich wymiarów, że zdołam go donieść.
Czy na pielgrzymce można jeść lody?
Nie wiem. To zależy od tego, jak zarządził ksiądz przewodnik. Ja nim nie jestem.
Za nami Święta Góra. Jest to szczególne miejsce dla pielgrzymów z pielgrzymki lubelskiej. Dlaczego?
Myślę, że dlatego, że ma ono bardzo taką wymowę symboliczną, że właśnie, że jest takim symbolem miejsca, na którym składamy właśnie różnego rodzaju sprawy, które niesiemy, że właśnie ta góra jest jakimś takim też i wznoszeniem się w naszej duchowości, w naszej świętości. I też wiele historii, które związane z historią samej góry, właśnie z relikwiami Świętego Krzyża, które się tam znajdują, sprawia, że właśnie, że ona jest takim wyjątkowym miejscem.
A czy te wyjątkowe miejsce to także wyjątkowy dzień? Czy dzieje się coś szczególnego na trasie podczas tego dnia?
Myślę, że tak, szczególnie, że dzisiaj właśnie jest piątek, to jest to taki dzień troszeczkę inny, że właśnie bardziej takiego wyciszenia, właśnie zastanowienia się, też same rozważania drogi krzyżowej, które są czynione właśnie podczas tego etapu przed Świętym Krzyżem, pomagają właśnie nam wszystkim jakoś tak bardziej zastanowić się właśnie, po co jesteśmy na tej pielgrzymce, czy ma ona wymiar właśnie taki duchowy, czy właśnie bardziej jest, jak czasami bywa, tylko sprawdzenia siebie, ale myślę, że właśnie, że ten etap jest takim odkryciem właśnie w sobie właśnie tego wszystkiego, co sprawia, że tutaj jesteśmy.
Gdy duszę twą okryje ciemna noc, gdy w sercu gości lęk, radości coraz mniej, gdy wszystko wokół nagle wali się, niejedna gorzka łza pokrywa twoją twarz. Na krzyżu swój wzrok zatrzymaj, nadziei to jest znak, bo na nim cały owoc grzechu zwyciężył Jezus Pan.
16 w kółeczku, czyli grupa z
Lubartowa.
Lubartowa grupa. Grupa charakteryzuje się?
Jest najlepsza.
Jest najlepsza. Z tego co widzę, same młode osoby. Jaka średnia wieku waszym zdaniem?
Tak?
Koło 18, tak, koło 18 lat.
18.
Czyli grupa, można powiedzieć, licealna w większości.
Tak, w tym roku w ogóle jest więcej młodzieży niż w poprzednich latach chyba. Tak jakoś się... Więcej jest właśnie młodych osób.
A co was charakteryzuje?
Najlepsi przewodnicy, nasz ksiądz Bartoszewski, który kiedyś był w Wąwolnicy na parafii jako wikariusz. Charakteryzują nas też to, że na postojach chyba jako jedyna z grup bawimy się w różne zabawy jak pająk czy coś takiego, prawda?
Co do scholi, tak? To właśnie w tym roku jest tak, że idzie właśnie dużo osób muzykalnych jakby. Mamy dwie czy trzy gitary i po prostu schola się wymienia, prawda? Jak jedna schola się zmęczy, to zaczynają śpiewać inne osoby i tak jakoś leci. <laughs>
Czy jakieś udziwnienia instrumentalne macie?
Poza gitarą?
No znaczy, my mamy po prostu udziwnienia piosenek. Sami sobie tworzymy piosenki, teksty. Mamy w ogóle konkurencje takie, że każda parafia przygotowuje swoje wymyślone, w konkurencjach przygotowuje swoje takie rzeczy i prezentuje przed całą grupą i to będzie ocenione w Kusiętach na ostatnim noclegu. W ogóle mamy w naszej grupie jednego ojca kapucyna z braci mniejszych kapucynów z zakonu w Lubartowie. No i właśnie ten ojciec Marcin jest naszą taką chlubą, prawda? <laughs> W grupie.
Tak. I to też on właśnie wymyśla dużo takich zabaw na postojach, na przykład, bo on z oaz różnych, prawda, kapucyni bardzo cechują się tym, że mają właśnie znają wiele zabaw i on bardzo dużo daje nam pomysłów właśnie.
Mamy czterech księży, każdego lubimy, bo kiedy idziemy, robią śmieszne miny. Oj dana, oj dana, szesnastko kochana, nie ma takiej drugiej, nie, o nie. Nasi porządkowi to są mądre głowy, bezpiecznie prowadzą nas do Częstochowy. Oj dana, oj dana, szesnastko kochana, nie ma takiej drugiej, nie, o nie. Nie lody, nie kino, ale pielgrzymeczkę każdy z nas wybiera, idąc w szesnasteczce. Oj dana, oj dana, szesnastko kochana, nie ma takiej drugiej, nie, o nie. A nasz ksiądz przewodnik nosi buty w kwiatki, czy to są stokrotki, kaczęce czy ptaki. Oj dana, oj dana, szesnastko kochana, nie ma takiej drugiej, nie, o nie. Nasi siostry, bracia, proszę się nie gniewać, bo to na pielgrzymce wszystko wolno śpiewać. Oj dana, oj dana, szesnastko kochana, nie ma takiej drugiej, nie, o nie. Idzie sobie krzyżyk, idzie i emblemat idzie, też szesnastka dalej, rymów nie ma. Oj dana, oj dana, szesnastko kochana, nie ma takiej drugiej, nie, o nie.